Twoje C P S-y są gównem. Chciałeś pokazać, że jesteś coś warty na tym świecie i umiesz coś robić? Przychodzę do Ciebie z tutorialem, jak to naprawić. Drag click w przetłumaczeniu z angielski na polski to jest
Drag click. Przeciągnij, kliknij.
Get drunk, wake up,
jakie myszki potrzeba do drag clicka. Najlepiej takiej, która ma najmniejszy debounce time.
I feel. If you can't be right.
Debounce time? Co to jest debounce time? Wpisz sobie na internecie, nie chcę ci tego tłumaczyć. Gdy mamy już taką myszkę, należy poszukać sobie idealnej taśmy. Bardziej polecam taśmę paper tape lub taśmę izolacyjną. Lecz bardziej tą pierwszą opcję, bo po taśmie izolacyjnej trzeba myć ręce. Też najlepiej palec, którym będziemy drag clickować, czymś namoczyć albo swoimi wypacinami przez granie w Fortnite, albo jakąś wodą. A propos, jakiego palca używać do drag clicka. Jakiego sobie chcesz, gdzie masz więcej trakcji. Ja najbardziej większą mam trakcję w palcu wskazującym i w środkowym. Lecz najbardziej jest w palcu wskazującym. Kiedy już wybrałeś sobie wszystko to, co powiedziałem, należy też wiedzieć, jak robi się drag clicka. W drag clicku palcem przeciągasz po myszce, odbija ci się od, klikasz dużej ilości C P S-ów, a twoje C P S-y są stąd. Najlepiej poćwiczyć drag clicka na jakimś pustym, drewnianym czymś i przejeżdżać sobie potem. Wciąż będzie słychać, jak robisz tego drag clicka i że palec ci się odbija. Jeśli już to przećwiczyłeś, to po prostu przenosisz to na myszkę. Tylko trzeba pamiętać o tym, nie trzymać swojego palca i też nie za lekko. Bardziej lekko jak potrafię. Bardziej mocno. Teraz tak średnio bym powiedział. Trzeba to ćwiczyć po prostu. To tyle z tego materiału. Dziękuję Ci, widzu, za oglądanie. Koca.